Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Need for Speed Carbon. W tym odcinku ostatnie próby. Ostatnie próby. No i na końcu mamy wojny wyścigowe. 3 wojny wyścigowe. Zaczniemy od 33,4 km długości. No i pojedziemy z samochodem Nissan 240 SX. Zaczynamy. Spory wyścig, długi. No i 12 pojazdów. Ale skoro to są wojny wyścigowe, więc to będzie tor, czyli mamy okrążenie w około 11 km, tak mniej więcej. Oczywiście z ostatniego miejsca, jak żeby było inaczej. I już jest pierwsze miejsce. No i teraz tylko wystarczy je utrzymać. O, nie 3 okrążenia, 2 okrążenia są. Tego się nie spodziewałem. No i na razie pojazdów nie widzę. Czyżby to było bez pojazdów? To by mnie bardzo ucieszyło. 2 okrążenia. Czyli jedno okrążenie będzie trwać około 4-5 minut. Może dłużej, może krócej. Zobaczymy. Samochód powinien się dość dobrze drogi trzymać. No i nawet się nie ślizga. 6 sekund przewagi już jest? Sporo. Czy ta przewaga rośnie? Tak, jest ponad 7 sekund. Prawie 9. Wow. Nie spodziewałem się tego. 11,5 sekundy. Ciekawy jestem, ile będzie na końcu, aż będę musiał sprawdzić wynik na końcu. Nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żebym stracił pierwsze miejsce w tym momencie. Zakręty są, ale nie są takie ostre. Jeszcze skrót tutaj mamy.
17 sekund. Wow. Całkiem nieźle się ten samochód trzyma na zakrętach, nawet na tych najostrzejszych. No i byle do przodu. Tam był jakiś skrót, ale nie był potrzebny. 22 sekundy przewagi. Sporo. Ostry zakręt i jedziemy dalej. 23 sekundy. Wow. 27 sekund. Ten samochód dobrze skręca. Dobrze jedzie. To jakby nie miał żadnych minusów. Ponad pół minuty przewagi. Tutaj przez środek. I wracamy na autostradę. Czyli na linię startową. No i co? Prawie 4 minuty? Nie, ponad 4 minuty, jedno okrążenie. No i ostatnie okrążenie z przewagą 35 sekund. Sporo. Jeśli ten przejazd będzie taki sam albo podobny, co najmniej podobny, to będzie ponad minuta przewagi. No to jest naprawdę sporo. No ale też no, mamy tutaj szybki przejazd, więc... Ale z drugiej strony oni też mają niekiepskie samochody, bo są porównywalne do tego. Także nie wiem, skąd ta różnica jest. 43 sekundy już. Potężna różnica. Nie wiem, to wygląda tak, jakby oni stali w miejscu. 46 sekund. O, 48.
Nie wiem, może oni się tam bawią. Ups, no to mamy pierwszy błąd. Ups, drugi błąd. Troszkę straciłem. Ale jest 49 sekund i tak. 48. Troszkę zaczyna spadać. Ale to tylko kwestia osiągnięcia odpowiedniej prędkości teraz. I znowu zacznie przewaga rosnąć. No, już rośnie. Także to jest dość proste. No, jakby nie tamta stłuczka, no właściwie to uderzenie w pas dzielący jezdnię, no to byłoby znacznie lepiej. Czyżby troszkę nadrabiali? 50 sekund? No to mi się tylko tak wydawało. 52 sekundy. Chyba najprostsza wojna wyścigowa, jaką widziałem. Jaką grałem. 54 sekundy. 56 sekund. 57. Tutaj znowu przez środek, tak jak ostatnio. No i wracamy na autostradę. No i jest ponad minuta przewagi.
Aż muszę zobaczyć teraz wynik, jak wygląda. Ukończyłeś pierwszy, odblokowano wojny wyścigowe srebro. Otrzymano kartę nagrody brązowy medal. Odblokowano nagrodę naklejka ze smokiem. Okej. No, przewagi mam minutę 12? Minuta 12 przewagi nad drugim około, a nad ostatnim minuta 40. Nieźle. Naprawdę nieźle. Czas na drugi wyścig, wojny wyścigowe. 9,1 km długości, Chevrolet Camaro Concept. Okej, nie ma problemu. Krótszy wyścig. Nie wiem, czy dwa okrążenia, czy trzy. To się zaraz okaże, ale ponownie jest 12 samochodów. No to jazda. 5 okrążeń. O, to będzie krótki wyścig. Krótkie okrążenia będą. Ale ten samochód jedzie szybko. No tu nawet nitro nie trzeba. Nie wiem, czy dobrze pojechałem. Ale chyba nie. A może? A może jednak dobrze. Pierwsze miejsce jest. Ale tu jest ostro. Dobra, do przodu. Ten samochód lubi jeździć driftem. Ta klasa samochodów. Muscle carów. Czasami dobrze, czasami źle. Pierwsze okrążenie zakończone, 3 sekundy przewagi, prawie. No coś się tekstury nie chcą doczytywać, nie wiem dlaczego. Skok. Za bardzo, za bardzo to driftuje.
Dobrze, że jest nitro, które utrzymuje to auto w miarę w ryzach. Jeśli tak można powiedzieć. Dobra, drugie okrążenie zakończone na pierwszym miejscu, także dobrze jest. Przewagi około 2 sekund. Znowu pierwsze miejsce odzyskane i z taką troszkę mniejszą przewagą. Wow. Nie no. Ciężko to auto okiełznać. Nawet ze spowalniaczem. Trzecie okrążenie zakończone na pierwszym miejscu. Troszkę mniejsza przewaga jest, ale dalej jest. Ktoś się tam zablokował? Kogoś mogę dublować za chwilę. Dobra. To jest jakiś muscle car. Dobra, zdublowany jeden. No i mamy dalej pierwsze miejsce. I finałowe ostatnie okrążenie. Przewagi jest niecałe 2 sekundy. No ten skrót jest naprawdę bardzo dobry. Chyba wszyscy nim jadą teraz. Dopiero na ostatnim okrążeniu. Może się uda więcej samochodów zdublować.
Dobra, to jest drugi samochód zdublowany. Czyli tak naprawdę wyprzedziłem 13 samochodów. No i meta. Koniec. Ukończyłeś pierwszy, odblokowano wojny wyścigowe złoto, otrzymano karty nagrody, srebrny medal. Jedziemy dalej. Ostatni wyścig, wojny wyścigowe, 22,9 km długości. Koenigsegg CCX. Wygraj wojnę wyścigową na trasie Road 21 z trudnym przeciwnikiem. Jedziemy. 12 samochodów, na pewno szybkich samochodów, no i prawie 23 km długości. Widzę, że Lambo jest i to nie jedno. Na pewno Koenigsegg 1, w którym jadę, Mitsubishi i parę innych samochodów. Ale przynajmniej fajny samochodzik jest na koniec. Okej. Pierwsze miejsce. Dwa okrążenia, czyli ten wyścig, to okrążenie będzie długie. Ale samochody szybkie, więc powinno zająć niewiele czasu. No i z tego co widzę, to nie ma ruchu ulicznego, a to bardzo dobrze. Ajajaj. Troszkę sobie poślizgałem się, poobijałem i jadę dalej. Pięknie, to było piękne. Ale pierwsze miejsce dalej jest, pomimo tego błędu. Szkoda tylko, że jedziemy przez miasto. Tak naprawdę wolałbym jechać przez autostradę po prostu. Byłby to znacznie szybszy wyścig. No może mniej by się działo, ale teraz też dużo się nie dzieje w sumie.
No i chyba wjeżdżam na autostradę, tak? Dokładnie tak. No i super. Oni pojechali drugą stroną wszyscy. No z jednej strony dobrze zrobili, bo tam jest troszkę krócej, jak się doda te dwa zakręty. Także następnym razem będę jechać tą drugą stroną. Niepotrzebnie tak zrobiłem. Następny przejazd z mojej strony to będzie prawą stroną, jeśli to będzie możliwe. Prawie 3 sekundy przewagi. Samochód całkiem dobrze trzyma się drogi, jak na taki supercar. No ale co się dziwić, to jest prawie najlepszy samochód w grze. Albo jeden z najlepszych. No i mamy koniec pierwszego okrążenia. Ponad 3 minuty czasu. A przewagi? Nawet nie ma przewagi. 4 sekundy ponad. Więc taka sobie ta przewaga jest. Jeśli nie zrobię błędów, to powinno być koło 10 sekund. Ale to tylko wtedy, jeśli nie zrobię błędów. Byle do przodu. Ładnie wzięty zakręt. No i na razie przewaga spada. Udało się dobrze wjechać, ale już niedobrze wyjechać z tego. 5 sekund przewagi jest. Ostry zakręt. No taki nie ostry, ale taki sobie w sumie. Dobra. Tutaj jest ostry troszkę, taki 90 stopni. No i tutaj już praktycznie są same łagodne autostrady i w ogóle. To jest właściwie dojazd do autostrady. Przewaga 5,5 sekundy.
Troszkę za bardzo się obijam. Ale jest 7 sekund przewagi, więc bardzo dobrze. Trzeba troszkę nitro podładować, więc na razie z niego nie będę korzystać, chyba że się coś wydarzy. 8 sekund, prawie 9. No w sumie tamtą stroną się lepiej jechało. I już jest 12 sekund, więc bardzo dobrze. Na samochód jedzie jak po sznurku, jakby był wklejony w asfalt. No i przewagi mamy prawie 14 sekund, ale zobaczę, ile na pewno jest, naprawdę. Ukończyłeś pierwszy, odblokowano 2007 Jaguar XK. Otrzymano kartę nagrody, złoty medal. Ach, miałem zobaczyć te wyniki. Ale dobra, mniejsza z tym. Zobaczymy, jak wyglądają statystyki. Gra. 100% postępu w grze, 100% postępu w serii prób, no i 100% postępu w karierze. Na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!